Słuchajcie, e, życie artysty bywa przewrotne, ale też jest wspaniałe. Poznajemy mnóstwo ludzi. Ja na przykład idąc na próbę jakiś czas temu, e, spotkałem tak zwanego żula. Nie wiem, czy tutaj w Warszawie jeszcze macie żuli? Co, jest, tak? Głównie na Wiejskiej, rozumiem. Że... <laughs> Słuchajcie, no, miałem taką klasyczną sytuację, prawda, złotówka, czy tam dwie na jakieś winko, piwko. Nie miałem nic przy sobie, więc pomyślałem, że dam mu swój autograf. Wyciągnąłem tam kartkę, ten, nie? Daję i mówię, proszę pana, za kilka lat to będzie warte miliony. A on taki był średnio zadowolony, spojrzał na mnie, na ten autograf i mówi, co, artysta? Mówię, no, artysta. Dał mi dychę, masz, tobie się bardziej przyda. Bycie artystą, szczególnie na początku drogi, bywa trudne, dlatego zapraszamy na sketch trochę o nas samych. Zapraszam.
Fajny kapelusz. Pyk. Aha. Znałem cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić. Ej, lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Ej, lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić.
Nie, nie, stop, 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 stop. Zaraz, jaka cyganeczka? Jaka cyganeczka, proszę pana? To jest głęboko y, stygmatyzujące określenie. Nie mówi się cyganeczka, tylko Romka.
Ja bardzo panią przepraszam, ale to co, jak, jak cyganka ma męża Romana, to jest Romka od Romka?
Czy będzie sobie pan tutaj śmieszkował? Proszę pana, słowo cygan z góry określa niższy poziom kompetencji, tak jak murzyn albo polski piłkarz.
Okej. Okay. Dobrze, do, dobrze. To w takim razie, a niech stracę, specjalnie, specjalnie dla pani e, zaśpiewam piosenkę.
Tak? Mhm.
Chcę oglądać twoje nogi, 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 czarno-czarni.
Jak już coś, to afroamerykańscy Afroamerykanie. I po pierwsze, co to jest za w ogóle za seksistowska piosenka? Nogi, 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 nogi.
Dobra, dobra, no to może to panią w takim razie zadowoli. Kombi black and white. Twój normalny dzień, zawsze black and white, and white, white.
Black and white? Black...
Black and white? Proszę pana, kto pisze takie durne piosenki?
Jacek Cygan.
Nie no, tak... Czy pan nie zrozumiał, co ja do pana mówię?
Ale, ale poważnie jest taki, ale jest taki tekst, ale niech pani na mnie krzy, nie krzyczy.
Czy w ogóle pan w ogóle coś wynosi z tego, co ja się tutaj prowadzi? Ale nie no, bo nie, bo trzeba edukować.
Pani się kompletnie nie zna.
Ale proszę pani, trochę kultury, co pani wyprawia?
No ja edukuję, proszę pani, edukuję.
No ale proszę pani, ten biedny człowiek tylko gra na akordeonie, naprawdę.
Gra.
No, wstydziłaby się pani, proszę.
Tylko niech ma świadomość tego, co śpiewa, co gra, jak
Proszę.
Ba
mówi, jak się wyraża.
Pani no.
bardzo, bardzo, bardzo pani dziękuję. Naprawdę bardzo pani dziękuję.
Nie ma problemu. A paragon dostanę?
Proszę?
No to ja proszę o paragon, proszę pana, tak? Była usługa, tak? Urząd Skarbowy w Radomiu. Renata Świnia. Proszę pana, usługa była, paragonu nie ma? To tak nie może być, ja czekam na paragon, proszę pana, tak?
Pani, to ja może, ja może wyślę na maila. Bo ja mam...
Srejla, proszę pana, ja już takie, ile razy ja takie słyszałam maila, maila, proszę mi tutaj nie cygani.
Halo,
Ale ja nie cyganie.
Jest...
halo, jakie cygani, jako cygani?
Ludzie, ale ja na...
Co pani znowu chce?
Przepraszam bardzo, ale
Po, po
Czy mogą panie w
z strony, jak
co pani się tu znowu przypierdzieliła?
ogóle opuścić to miejsce?
Czy
Ludzie!
Ja
ja do pani rozmawiam?
Ludzie! Ludzie! Co wy wyprawiacie? Ja sobie tutaj spaceruję z psem, palę papierosa,
Nie, nie pali się panu.
bo rzucam.
A gdzie pies?
Tam biega pies, ja rzucam palenie, ale nie mogę uwierzyć, co się dzieje. Co się dzieje z tym krajem? Tutaj nawet artyści są blokowani przez durne przepisy i jakąś poprawność polityczną. No jak tu ma być normalnie? Ludzie, co to zazdrość przez was przemawia? Pani ma jakiś talent?
Proszę pana, ja pracuję w urzędzie skarbowym. Jak ja mogę mieć talent?
Proszę pani, każdy ma jakiś talent. Ma pani jakiś talent?
Umiem wk***ać ludzi.
To prawda.
Ale talent. Ale talent.
A co pan tak się przypierdzielił do mnie z tymi talentami, co? A może pan ma jakiś talent? Się pan chce pochwalić? Proszę, no. Jaki pan ma talent?
Nie, nie. Nie będę się tu pu- publicznie się chwalił.
Proszę, no.
Ale nie, my chętnie posłuchamy.
Dlaczego? O, pro, tak, bardzo. No.
Umiem pod prysznicem zrobić słonia kręcącego trąbą.
Ale że jak?
O.
O.
Dobra, nie ma to znaczenia, proszę państwa.
Jezus Maria, nie da.
Pa, panie nie macie pojęcia o muzyce i tutaj kłody pod nogi człowiekowi rzucacie. No co to ma znaczyć?
Nie, nie, wypraszam sobie, proszę pana. Oj, wypraszam sobie. Ja nie mam <laughs> nie, nie, żadnej wiedzy o muzyce. Proszę pana, przez lata pracowałam w filharmonii. Jako sprzątaczka. Proszę pana, tak wypastowałam kiedyś scenę Beacie Kozidrak, że trzy razy się wydupczyła. A trzeźwa była, bo widziałam, jak wracała autem do domu.
Przepraszam, pan, pan y, jest tutejszy?
Ale skąd, proszę pana, ja spod Cycowa jestem.
Skąd?
No, spod... No, no Cyców, taka miejscowość yy, na Lubelszczyźnie. Cyców.
Tam coś jest w ogóle?
Pani, kościół, myjnia.
Jaka myjnia?
Myjnia Cyców.
Aż se zapalę.
No nie, ale taka bezdotykowa, tak się nazywa. Bezdotykowa myjnia cyców. No. A ym, poza tym jest jeszcze y, pralnia cyców i fryzjer cyców.
Nie błagam. Fryzjer cyców?
No tak.
No to już jest strasznie seksistowska nazwa.
Y, no chyba nie, bo to fryzjer dla psów jest.
Fryzjer dla psów cyców?
No. Ale to nie, nie, nie seksistowskie, nie. Suki też wpuszczają. A kiedyś jeszcze był y, fajny salon masażu.
Cyców?
Y, nie, wszystkiego. Ale splajtowali, więc...
Przepraszam, przepraszam, bo to w ogóle idzie w jakimś dziwnym kierunku ta, ta dyskusja. Proszę Państwa, co jest kluczowe?
Ja,
Co jest kluczowe? Ten człowiek, artysta, przyjechał tutaj, do nas, do aglomeracji, tutaj, do, do wielkiego miasta. Mo, można powiedzieć, przyleciał tutaj do Radomia. Do Rado... Przyjechał do Radomia, przy, przyjechał do Radomia, bo tu chce budować swoją karierę. Tacy ludzie potrzebują wsparcia.
No to może pan ma rację. No nie wiem, no to może, może pan coś nagrasz i wrzucisz w internet.
O.
ale tak, tak robiłem, no.
No i co?
I co? Przestań wyć, baranie, tracisz czas, ale syf, nie da się tego słuchać.
No ale panie, no weź pan się nie przejmuj jakimiś hejtami z internetu, proszę panie, przecież to anonimowo piszą, to weź pan, weź, no tak naprawdę się wyżywaj.
Nie, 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 to są, to są es em esy od mojej matki.
No to jakby... Ale wie pani co, a ja od razu się
Nie.
Nie.
skapnęłam, co to za
No nie, daj, dajcie, daj
Nie, tak.
artysta, naprawdę.
Niech się
pani spokój.
Ale co?
pan, niech się pan nie przejmuje, niech pan robi swoje, niech pan gra. Gołębiom się na pewno spodoba. Proszę, niech pan gra. Niech, niech pan gra, co pan lubi.
Gra?
Tak, niech pan gra. Proszę bardzo, no.
Znałem cyganeczkę Zosię, kazali mi ją poślubić. Ej, lecz me serce nie pozwala mojej cyganeczki lubić. Ej, lecz me serce nie pozwala.
Dobrze, dobrze, stop, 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 stop. Minęło dwadzieścia sekund, to jest utwór prawnie chroniony. Marcin Żmija, Stowarzyszenie Artystów. Czy pan od tego opłacił ZAiKS?
Panie wam nawet jakby sam Beethoven tutaj grał, też byś mu pan kazał za X płacić? Ja pierdzielę takie granie! Pierdzielę takie granie! Nie będę grał! Nie będę grał! W Radomiu, nie będę!
Może ci artyści to są zdolni, ale skromni to na pewno, nie? <laughs>